Witam serdecznie w serii Wybierz Zestaw. Jeżeli zastanawiasz się od dłuższego czasu, czy zamieszkasz z osobą, z którą jesteś w związku, czy jesteś jakoś e, związana silnie, czy ustabilizujesz się z tą osobą, to jest idealne czytanie dla Ciebie. Wybierz proszę zestaw, który najbardziej Cię intuicyjnie przyciąga i ten pierwszy potrzeb świadomości, czy też pierwszy przedmiot, który przykuł Twoją uwagę, wzrok, będzie zapewne tym właściwym przekazem dla Ciebie. Także tutaj nie ma co się zbyt długo, kochani, zastanawiać. Od razu sobie zaczniemy od wszystkich osób, które skupiły wzrok na tym pierwszym układzie i zobaczymy, co tutaj źródło chce nam przekazać na temat tej relacji. Czy jest tu jakaś szansa na stabilizację i zamieszkanie razem? No słuchajcie, wygląda na to, że większość osób, które wybrały ten zestaw pierwszy, wkrótce ze sobą zamieszka. Ale wiecie co? Kurczę, no... Mamy tutaj kartę podświadomości. Ja nie wiem, czy wy chcecie zamieszkać ze sobą wyłącznie z rozsądku. Być może niektórzy tak. To jest pierwsza sprawa. I mm, przede wszystkim musicie tutaj uważnie słuchać swojej intuicji, co Wam podpowiada co do tej relacji. Tu nie wszystko niestety może zakończyć się sukcesem. Pamiętajcie, że to jest tylko odczyt ogólny. Mam nadzieję, że ta osoba nie zdradzi Waszego zaufania, ale mm, niestety jest silne takie ryzyko. Widzicie, że będzie tutaj ktoś nowy najprawdopodobniej. No takie mam, przyciągnęłam komunikaty. Mm, także tu może być problem z wiernością niestety. Prawdopodobnie będzie to przed Wami ukrywane, ale intuicja cały czas będzie Wam podpowiadać. Jeżeli już Wam tak podpowiada, odradzałabym wiązanie się z tą osobą na tyle poważnie, żeby gdzieś tam razem mieszkać, ok? I, i żeby budować niestety coś stabilnego. To chyba tyle będzie tutaj dla układu pierwszego, nic więcej nie jestem w stanie niestety z tego wyczytać. Zobaczymy, jak sytuacja w układzie drugim. Układzik drugi. Duże zmiany w życiu tej osoby. Mm.
Zmieniają się jej poglądy, zaczyna troszeczkę inaczej postrzegać otaczającą rzeczywistość. Karta śmierci, transformacji, odrodzenia duchowego. Bardzo ważny proces. Ta osoba chce budować coś całkiem nowego, chce się odrodzić na nowo, miała wiele trudów w życiu i chce z Wami stworzyć dom i rodzinę i silną więź, ale jeszcze nie teraz. Jak widzicie, jest karta, że to nie jest odpowiedni na to czas. To jest nie najlepszy moment na działanie związane z tematem i, i w ogóle nawiązanie się na poważnie. Co nie znaczy, że ta osoba tego nie chce. Tutaj po prostu e, odpowiedź nie brzmi nie, tylko jeszcze nie. I musicie naprawdę uzbroić się w cierpliwość, mm, bo mam wrażenie, że ten odpowiedni czas na zamieszkanie razem nadejdzie, ale jeszcze nie teraz, ok? Jest jeszcze jeden komunikat. Okej, ta osoba naprawdę bardzo dużo przeżyła i, i chroni swoje serce przed bólem. Być może oboje macie troszeczkę taką postawę, bo wiadomo, że te energie gdzieś tam się wymieniają. E, było bardzo dużo przykrych doświadczeń z przeszłości. Czyli tutaj bardzo trafne było to moje pierwsze spostrzeżenie. Mm, anioły przyniosą Ci tyle miłości, ile będziesz gotowy wpuścić do środka. Najprawdopodobniej ta osoba jeszcze nie jest gotowa na miłość i to zamieszkanie razem nie miałoby jeszcze sensu. Jeżeli otaczasz swoje serce tarczą, miłość cię przez nią nie przebije. E, zamknięte serce odpycha czułość. No to kochani, nie wiem, czy chcecie mieszkać ze sobą razem w takiej sytuacji. Podążaj za swoim wewnętrznym przewodnictwem, zapewniając sobie ochronę. E, pozwól sobie poczuć, że kochasz, że jesteś kochany. Tu nie ma tej gotowości. Zaufaj swojej intuicji, zmysłom. Hmm. Otwieraj serce na tych, którzy są mili i delikatni. Ta osoba może być trochę chłodna. A może po prostu nie jest tą właściwą. Ale no, widać, że ona chce. Że ona chce, ale bardzo silnie się blokuje i bardzo silnie e, na ten moment chroni swoje serce przed bólem. Więc na ten moment niestety nie jest to możliwe i nie bardzo ma to sens, kochani, tak? Oj, trudne, trudne te relacje są. Zobaczymy, czy tutaj w trzecim układzie będzie coś lepiej.
Hmm. To się pocieszyłam cesarzową i arcykapłanką. No dobra, no widzicie, no tu też niestety wyszło, że nie. Eee, znaczy tak, jeżeli macie dziecko lub spodziewacie się, no to pewnie to będzie powód, dla którego zamieszkacie tutaj razem. Ja nie wiem, czy wy coś razem stworzycie, skoro po prostu zaraz za cesarzową zwierza. Eee, nie wiem, na ile jesteście ze sobą szczerzy, jeżeli tutaj również intuicja podpowiada Wam coś złego na temat tej osoby, nie pakujcie się w stabilizację z nią, bo przyjdą gwałtowne zmiany w tej relacji przy próbie stabilizacji z tą osobą. Ten układ też niestety coś za dobrze mi nie wygląda, zresztą zaraz Wam doczytam, o co tutaj chodzi. Um. No nie, zdecydowanie sobie odpuścić. Przestań skupiać się na tym, kiedy dojdzie do rozwiązania tej sytuacji i czy to będzie miało miejsce. Niezdrowe i niegwarantujące spełnienia związki powinny zostać zakończone, no, czyli tutaj wręcz ten związek jest niezdrowy dla Was. Stwórz przestrzeń dla czegoś lepszego. Nie martw się, Bóg i Twoje anioły mają wszystko pod kontrolą. Kluczem do zamanifestowania się Twoich pragnień jest poproszenie o to, czego chcesz. O proszę, to tu mamy tą kartę. Czyli dla Was najprawdopodobniej jest coś lepszego. Zaraz Wam przeczytam jeszcze to drugie przesłanie. Niebiosa są w stanie dla Ciebie to zrealizować. Jeśli mm, wyciągnąłeś kartę odpuść, może to oznaczać, że zbyt kurczowo trzymasz się sposobu. Tak, tak, tak. Tutaj podczas tasowania czwórka mieczy, nie mieczy, tylko denarów też mi się pojawiła. Czyli to jest zbyt kurczowy, zbyt kurczowe trzymanie się. Zbyt kurczowo możecie trzymać się tej osoby. To nie jest osoba waszych marzeń. Ok? Eee, słuchaj, wasze marzenie jest gdzieś indziej, zaraz Wam przeczytam. Jeszcze jeden komunikat, jak znajdę książeczkę. No ale coś dzisiaj jestem, kochani, zagubiona, że tak powiem. Jezu. E, jest tutaj. Albo już po prostu jestem zmęczona. Um, dobra, już Wam czytam. Czego pragniesz? Wszechświat wymaga od Ciebie bardzo jasnych i dokładnych odpowiedzi, zupełnie jak w przypadku zamówienia w restauracji. Wszechświat wysłucha Twoich myśli, uczuć, dostarczy Ci wszystko, o co poprosisz. Kiedy narzekasz, że coś zostało Ci źle podane. Zapewne jest to spowodowane z źle złożonym zamówieniem. Jeżeli jasno sformułujesz swoje pragnienia, przybędą niezwłocznie do Ciebie na anielskich skrzydłach. Nadszedł czas na powiedzenie sobie jasno, szczerze, czego chcesz. No właśnie, tu taki wyczuwałam też brak szczerości właśnie. Może to jest przede wszystkim brak szczerości z samym sobą. Mm, sformułuj swoje prośby w sposób pełen wiary, optymizmu, zaufaj uczuciom, podejmij decyzję dotyczącą, dotyczącą tego, co będzie dla Ciebie najlepsze. No, z układu wyszło, że to nie jest ta osoba. W tym drugim układzie może to i byłaby ta osoba, ale za mocno chroni sw- swoje serce bólem. Ten pierwszy to też tak coś nie za bardzo mi wygląda i ten tutaj też niestety kompletnie niezdrowa relacja z tego może być. Także raczej to były e, ostrzeżenia od aniołków tym razem, kochani. Będziemy jeszcze robić tę serię Wybierz Zestaw. Jeszcze kilka e, mi zostało pytanek do zrobienia. Oczywiście, jeżeli macie jakieś inne pytania, o, zostawcie ślad w komentarzu. I chciałabym serdecznie Was zaprosić na dzisiejszego live'a e, o dwudziestej. Będziemy sprawdzać, co nas czeka w dwa tysiące dwudziestym roku, także serdecznie zapraszam i pozdrawiam, ściskam mocno.